Drodzy, nie przypadkiem w pierwszą niedzielę Wielkiego Postu Ewangelia ukazuje nam Pana, który wychodzi na pustynię. Jezus jest prowadzony przez Ducha, a pustynia jest tym szczególnym miejscem. Miejscem po pierwsze modlitwy, postu, spotkania z Bogiem, ale i tam pojawia się, może właśnie tam pojawia się kusiciel. Czyli jest to miejsce, można powiedzieć, puste. Wszystko, co zbędne, odpada. Nie ma oklasków, nie ma publiczności, nie ma żadnej innej rzeczy, tylko czas, który upływa, czterdzieści dni i czterdzieści nocy. Czas wyjątkowy. I właśnie tam przychodzi pokusa. I to jest pierwszy znak, drodzy, dla nas, bo i w naszym życiu tak się wydarza, że kiedy bardzo chcemy się skoncentrować na modlitwie, na Panu Bogu, na liturgii, nagle nasze myśli uciekają, przychodzą rozproszenia, przychodzą różne pokusy. Diabeł wie, w które miejsce i w którym czasie uderzyć. Miejsce i czas Pana Jezusa, który był zarezerwowany dla Boga, ale i diabeł się tam pojawia. I dzisiejsza Ewangelia ukazuje nam bardzo ważną prawdę o naszym życiu. Po pierwsze ukazuje, że Pan nasz jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem. A zatem przechodzi w swoim ziemskim życiu jako człowiek przez wszystkie rzeczy naszego życia. We wszystkim staje się podobny do nas oprócz grzechu. I to oprócz grzechu musi dzisiaj wybrzmieć, bo słyszeliśmy w czytaniach, jak ten grzech w życie ludzkie wszedł. To właśnie On, Jezus, odwraca porządek grzechowy. Przez jednego człowieka, jak słyszeliśmy, grzech wszedł na świat i jeden człowiek, Syn, Jezus, ten grzech pokonał. Zatem zobaczmy, ty i ja, dziś, teraz, tu, te trzy pokusy, z którymi zły przychodzi do Jezusa. Po pierwsze to pokusa ciała. Jezus pości czterdzieści dni, jest głodny. To jest naturalne, jeśli nie jem, jestem głodny. To jest bardzo ważny znak, jak bardzo podobny jest Jezus w tym człowieczeństwie do nas.
Skoro On podobny do nas, to i my do Niego. Bardzo ważny aspekt dzisiejszej Ewangelii. Mamy możliwość pójścia drogą Jezusową, bo On idzie naszą drogą, we wszystkim podobny oprócz grzechu. I przychodzi kusiciel i mówi w tym głodzie Jezusa: jeśli jesteś Synem Bożym, uczyń cud. Zobaczcie, pokusa zawsze rozpoczyna się od wątpliwości. Co do mojej tożsamości. Czy naprawdę jesteś kochany? Czy naprawdę jesteś niesiony przez Boga przez te trudne momenty twego życia? Czy nie powinieneś bardziej sam zatroszczyć się o siebie? Diabeł przychodzi z tym czy. Czy to, czy tamto. Tak jak przyszedł do niewiasty w raju. Czy to prawda? Diabeł przychodzi jako ten, który pyta. I diabeł przychodzi jako ten, który kłamie. A my wchodzimy w dialog z nim i to jego czy nagle staje się naszym czy. I już nie jest to jego pytanie, ale moje, czy jestem kochany? Czy naprawdę Bóg mnie niesie przez moje życie? Czy nie powinienem zawalczyć o siebie? Przecież chleb nie jest niczym złym. Ale kusiciel mówi do Jezusa: zrób to sam. Udowodnij samemu sobie, że jesteś kim jesteś. Użyj tej mocy Bożej dla siebie. I zobaczcie, Jezus nie odpowiada cudem. Przecież gdyby chciał, mógłby uczynić. Nie czyni cudu. Cóż dla Jezusa zamienić kamienie w chleb i nasycić głód swego ciała? Jezus odpowiada Słowem Bożym. Nie samym chlebem żyje człowiek. Tym samym mówi, nie samym życiem ziemskim, tym codziennym żyjesz. Zatroszcz się o swego ducha. Zatroszcz się o swoją duszę. Druga pokusa dotyka serca. Udowodnij, że Bóg cię poniesie, przeniesie. Diabeł nawet czy cytuje Pismo. Zło potrafi brzmieć bardzo pobożnie. I to kolejny znak dla nas. Nawet gdybyśmy nauczyli się na pamięć całego Pisma Świętego, tak jak święty Antoni, który znał Pismo na pamięć. Czy byłoby to gwarancją, że potrafilibyśmy się modlić poprawnie? Modlitwa to łaska, a nie wyuczenie. Mówiliśmy o tym na katechezach o modlitwie. Modlitwa to łaska, to jest wyraz mojej relacji z Panem Bogiem. A Wielki Post jest czasem naprawiania tych relacji.
A zatem diabeł cytuje Pismo i kusi. Jezusowi nie chodzi o wiarę spektakularną, o znak, który przekona wszystkich. Nie. Nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga Twego. Prawdziwa wiara nie jest bowiem czymś w świetle reflektorów, o czym mówiliśmy w Środę Popielcową. Nie jest jakimś rzeczą, jakąś rzeczą na pokaz, aby inni widzieli, aby inni mówili, aby inni chwalili. Jest cichym zaufaniem. Nie potrzebuje żadnych wielkich, dramatycznych inscenizacji, ale potrzebuje być autentyczna. I zobaczcie, jak często chcemy, aby Bóg siebie samego w naszym życiu udowodnił. Chcemy jakiegoś cudu, jakiegoś znaku, jakiejś gwarancji. Latamy za czymś wielkim, wydarzenia, emocje, coś się w kościele wydarzyło, nie wiadomo co. A jak się nic nie wydarzy, to już jest nam nudno. A przecież Najświętsza Ofiara jest największym cudem w twoich oczach i w twoim sercu. Czego jeszcze chcesz? Jezus przychodzi do ciebie w swoim ciele i w krwi, w duchu i w bóstwie. Czego jeszcze chcemy? Chcemy cudowności. Chcemy nie wiadomo jakich wielkich znaków z nieba. Żeby się relikwiarze zapalały, żeby się nie wiadomo jakie rzeczy działy, żeby okna przemawiały, żeby święci ze statuł wychodzili. Tego chcemy. Rok w rok tego znowu chcemy. A Bóg przemawia w ciszy, nie w spektakularnych reflektorach. Wielka pokusa rozkminienia wiary na drobne, aby się Bóg udowadniał w naszym życiu. Bóg już się udowodnił, bo dał ci swojego Syna. Dał ci wszystko. Dał ci zbawienie. I trzecia pokusa dotyka władzy. O, jakże to wielka pokusa. Wysoka góra, wszystkie królestwa świata, blask, wpływ, kontrola. W Niemczech było takie powiedzenie: zaufanie jest dobre, kontrola jest lepsza. O, jakie to ludzkie. Chcemy kontrolować. Chcemy mieć kontrolę. Niby nad sobą, ale tak naprawdę też często nad innymi. A Bóg to odrzuca, bo takie jest sedno każdej pokusy, drodzy. Mały kompromis, małe ugięcie kolana. Ty tylko oddaj mi pokłon, a ja ci dam wszystko, mówi diabeł, który kłamie. No przecież nie od razu wielkie zło, tylko mały kroczek, krok.
I tu, zobaczcie, jest konfrontacja. Jezus mówi jasno: idź precz, szatanie. Koniec dyskusji, koniec argumentów, koniec rozmowy na pustyni. Idź precz. Z jednej strony kusiciel, a z drugiej strony Syn Boży, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek, w którym nie ma ani krzty zła. Panu Bogu swemu pokłon oddawać będziesz. A zatem uwielbienie, ono rozstrzyga wszystko. Kogo uwielbiamy w naszym życiu? Komu cześć oddajemy? Temu służymy. Komu służymy? Ten nas kształtuje. A potem? Na ten moment diabeł odchodzi. I przystępują aniołowie i usługują Panu. Zobaczcie, nie byli, nie przystąpili w trakcie pokusy, ale po niej. Aniołowie nie przychodzą, by zapobiec tej próbie, ale by umocnić wierność. I tak teraz dla ciebie i dla mnie, dla nas dziś, teraz, w pierwszą niedzielę Wielkiego Postu, ta pustynia to nie jest tylko historia, o której słuchamy co roku. To jest nasze życie, twoje, moje, nasze codzienne wybory, nasze decyzje, nasz głód uznania, do bycia dostrzeżonym, nasza tęsknota za bezpieczeństwem, nasze wystawianie małe, większe Pana Boga na próbę, nasza pokusa władzy, kontroli, kompromisu. Zobaczcie, Wielki Post chce nam to pokazać. Nie po to, żeby nas wdeptać w ziemię i pokazać, jacy jesteśmy beznadziejni, ale żeby oczyścić nasze ja. A oczyszczasz swoje ja jako chrześcijanin przez budowę relacji z Twoim Bogiem. Kim jesteś? Kim jestem, jeśli nikt nie patrzy? Jak żyję? Do kogo należę, kiedy nikt mnie nie obserwuje? Jakie decyzje? Jakie słowa? Jakie gesty? Komu służę? Kogo uwielbiam? Przed kim w moim życiu pokłon oddaję? Kogo tak naprawdę czczę? Drodzy, Jezus poszedł na pustynię przed nami. Nie tylko ze względu na siebie, ale też ze względu na ciebie, na mnie, aby pokazać nam drogę, tą drogę, tę drogę Wielkiego Postu. Nie odpowiadania siłom, nie spektakularnych rzeczy.
I chcę, żebyśmy to dobrze zrozumieli. Jeśli jest w nas wielkie pragnienie cudów, to dobrze, ale nie uzależniajmy od tego naszej wiary. Bo Bóg i w małych, a może szczególnie w małych rzeczach odpowiada. Nie potrzebuje wielkich reflektorów, ani wielkich świateł, ani wielkich haseł. Słowo Boże wystarczy. I może to jest właśnie najważniejsze zaproszenie na dziś. Pozwól, aby to Słowo Boże przemawiało, aby Cię kształtowało. Pozwól, aby Duch Boży wyprowadził i Ciebie na pustynię. A w pokusach, które przychodzą i przychodzić będą, zachowajmy postawę Pana. W momencie, kiedy jest nam trudno, uciekajmy się do Boga. I niech prowadzi nas przez Wielki Post błogosławiona Dziewica Maryja Panna. Ona najczystsza, ona najświętsza. Tam, gdzie ona jest, tam najtrudniejsza, najbardziej wymagająca pustynia stanie się miejscem łaski. Niech Bóg udzieli nam wielkich darów w swoim wielkim i nieskończonym miłosierdziu. A ten Wielki Post niech będzie dla nas czasem błogosławionym. Amen.